Mamy modlić się także za naszą ojczyznę. I to akurat w dniu, w którym będzie zaprzysiężony nowy prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, który swoją drogę ku zwycięstwu zapoczątkował właśnie tutaj, 24 listopada 2024 roku, modląc się w katedrze wawelskiej, także przy grobie swego wielkiego poprzednika, pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego i jego małżonki. Otoczmy modlitwą ten czas jego rozpoczynającej się służby Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, by do końca był wierny temu, co obiecał, stania na straży chrześcijańskiej tożsamości naszej ojczyzny, naszego narodu, na straży wartości, na straży godności, wolności i suwerenności Polski.